Obecnie jesteśmy świadkami, jak na naszych oczach kształtuje się przemysł 4.0. Nowoczesne systemy automatyki cechują się wysokim stopniem autonomiczności i zarządzane są przez wykwalifikowanych operatorów. W związku z występującym przeciążeniem informacyjnym duży nacisk kładzie się na potrzebę łatwego i szybkiego dostępu do wizualizowanych zmiennych procesowych. Zważając na wskazaną problematykę, utworzono wizualizację stanowiska laboratoryjnego za pomocą technologii internetowych z wykorzystywaniem realnych zdjęć stanowiska. Takie podejście umożliwiło uzyskanie przejrzystości treści, a także wiernie odwzorowuje wszystkie detale. Operator systemu posiada pełny wgląd w aktualną sytuację w trakcie realizacji procesu przemysłowego. Dodatkowo występującym zagrożeniem są ataki cybernetyczne, spowodowane globalnym dostępem do danych. Często wymierzone są w krytyczne systemy sterowania, dlatego znaczenie nabiera tutaj kolejna kluczowa technologia przemysłu 4.0, którą jest cyberbezpieczeństwo. Zrealizowana praca inżynierska jest częścią projektu pod tytułem Cyberbezpieczeństwo systemów sterowania, prowadzonego w ramach Międzywydziałowego Koła Naukowego Zastosowania Metod Sztucznej Inteligencji AI-METH. W pracy koła zostało wykonane zaawansowane stanowisko laboratoryjne, utworzono wizualizację SCADA oraz zbudowano demonstrator systemów detekcji cyberataków na systemy ICS. Zwizualizowane zostało stanowisko Festo PCS, będące główną częścią stanowiska laboratoryjnego, wyposażoną w szereg komponentów automatyki. W ramach realizacji projektu wykorzystano także stanowisko szkoleniowe dla sterowników firmy Siemens. Utworzono program sterujący, który symuluje pracę wszystkich komponentów stanowiska. W wyniku tego uzyskano możliwość walidacji realizacji przyjętych założeń, dzięki czemu ułatwiona została implementacja systemu wizualizacji na rozbudowanym stanowisku laboratoryjnym. Wizualizacja została wykonana w formie strony internetowej. Umożliwia to łatwość dostępu do danych z dowolnego miejsca i urządzenia mobilnego. Zachodzące zmiany w trakcie przebiegu zasymulowanego procesu technologicznego uzyskano poprzez operowanie na warstwach wykonanych zdjęć. Implementację tego podejścia osiągnięto, wykorzystując funkcjonalność WebServer sterowników firmy Siemens oraz technologii CSS3, HTML5 i języka TypeScript.
Wizualizacja w formie strony internetowej reaguje na wszystkie zmiany stanowiska zadawane poprzez system SCADA. Jednak charakteryzuje się to większą przejrzystością treści. Bardzo ważnym aspektem wizualizacji jest uzyskanie informacji o stanie pracy systemu. Poprawna praca systemu charakteryzuje się zieloną kolorystyką tła oraz odpowiednim komunikatem. Detekcja symulowanego cyberataku następuje poprzez wykorzystanie sygnału systemu diagnostycznego. W wyniku wykrycia cyberataku następuje zmiana kolorystyki tła oraz pojawia się graficzna informacja. Rozwiązanie to jest odpowiedzią na potrzeby i problemy, jakie stoją obecnie przed przemysłem. Reprezentacją symulowanego procesu przemysłowego może być instalacja przemysłu spożywczego, petrochemicznego lub oczyszczalni ścieków, w której zwizualizowane są wprowadzone zmiany nastawy parametrów, a także próby cyberataku ingerującego w wartości. Utworzony system wizualizacji ma duży potencjał rozwojowy, dlatego jest dalej rozwijany w kontekście projektu pod tytułem Zdalne stanowisko laboratoryjne do badania systemów detekcji i izolacji cyberataków.